Gdy ukrzyżowano Jezusa, lud stał i patrzył. Lecz członkowie Wysokiej Rady drwiąco mówili: innych wybawiał, niechże teraz siebie wybawi, jeśli on jest Mesjaszem, wybrańcem Bożym. Szydzili z niego i żołnierze. Podchodzili do niego i podawali mu ocet, mówiąc: jeśli ty jesteś królem żydowskim, wybaw sam siebie. Był także nad nim napis w języku greckim, łacińskim i hebrajskim: to jest król żydowski. Jeden ze złoczyńców, których tam powieszono, urągał mu: czy ty nie jesteś Mesjaszem? Wybaw więc siebie i nas. Lecz drugi, karcąc go, rzekł: ty nawet Boga się nie boisz, chociaż tę samą karę ponosisz. My przecież sprawiedliwie odbieramy bowiem słuszną karę za nasze uczynki, ale On nic złego nie uczynił. I dodał: Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. Jezus mu odpowiedział: zaprawdę powiadam ci, dziś ze mną będziesz w raju. Oto słowo Pańskie.
Kochani, patrzymy dzisiaj na Jezusa, Króla Wszechświata, Króla naszego, naszego życia, naszych decyzji. Jest to prawda, którą powinniśmy sobie często przypominać, dlatego że ktoś, kto posiada króla, to determinuje nasze zachowanie. To znaczy, że jestem wobec niego dyspozycyjny, że chcę jego słuchać, że chcę zrobić to, co słyszę. I to, co nam Pan Jezus mówi, nawet jeśli ktoś z nas nie słyszy głosu Bożego, bo może być taka sytuacja, że nie słyszę, bo się nie skupiam, bo jestem rozproszony, bo się za mało modlę, to wtedy mamy przykazania. To jest głos Boży. Przykazania, które nam daje, ale potem jest też głos Boży szczegółowy. Taki, który mówi, żebyś przytulił żonę. To Bóg mówi. Jeżeli go słuchamy, On to mówi. Żeby komuś pomóc, kogoś odwiedzić, komuś od razu wybaczyć. To jest doświadczenie duchowe, które powinniśmy mieć. Człowiek, który się modli, który zabiega, w pewnym momencie rozwoju duchowego dochodzi do tego. Teraz w piątek, jak było spotkanie uwielbieniowej Łodzi Ratunkowej, to spotkanie dla młodzieży, kiedy jest pełen kościół tutaj młodych raz w miesiącu, to był taki moment na zatrzymanie się na obecności Bożej. I wiele osób mówiło, że to było coś z młodych, coś wyjątkowego, ale jedna 17-latka po spotkaniu od nas z grupy Widać było jeszcze takie po łzach w makijażu, takie małe bruzdy. I no, koniecznie chciała zatrzymać. Było kilka osób, które ją wyprzedzały, ale chciała mi to powiedzieć. Mówi, proszę ojca, spotkałam dzisiaj Jezusa. Obłok obecności po prostu ogarnął mnie całą. Ja wiem, co ona <laughs> mówiła, bo mam też to doświadczenie, ale widziałem zmienioną twarz młodego człowieka, zmienioną twarz i człowiek, który ma takie doświadczenie, już mu nie trzeba udowadniać, że Bóg jest. On już spotkał Jezusa. I to doświadczenie, wiem, że w takich sytuacjach, jak ktoś ma taki moment bardzo intensywnego spotkania przemieniający, to taką osobę, która jest w obecności Bożej, trzeba od razu poprosić o modlitwę. Ja ją o to poprosiłem, bo ona teraz miała tę łaskę. Ja w takim razie tam z tyłu kościoła połóż na mnie ręce i módl się, bo masz teraz obecność Bożą. I mówię o tym, dlatego że Bóg mówi do nas, a my mamy Go słuchać. Mamy iść w takim kierunku, żeby to doświadczenie spotkania było w nas. Niektórzy je mają, niektórzy nie. Niektórzy nie tworzą okazji, żeby takie doświadczenie mieć, bo ono nie przychodzi na pstryknięcie palcem. Bywa, jak u świętego Pawła. O, nagle, jasność. Ale zasadniczo jest to coś wyklęczane albo przez wierność przychodzenia na spotkania. I przychodzi taki moment, ogarnęła mnie obecność Boża, jak u tej młodej dziewczyny, która mi o tym w piątek powiedziała i to było widać po niej, że spotkała Jezusa. Dzisiaj Ewangelia, którą nam Kościół daje na Chrystusa Króla. Mamy Chrystusa na krzyżu. Dlatego, że Pan Jezus na ziemi ma jedną koronę i nie ma innej. Chcielibyśmy w naszej pobożności dać Mu inne korony. Pan Jezus, Król Wszechświata, jest w koronie cierniowej. I to jest Chrystus na krzyżu, wywyższony na tronie, który mu zrobił człowiek. Jest nam nieraz tak bardzo wstyd z tego powodu, że człowiek, jak mógł ukoronować Jezusa, to dał mu koronę cierniową, płaszcz purpurowy jako wyśmianie, a tron krzyż. I ponieważ nas to boli, chociaż robimy to samo, to wolimy posadzić Jezusa na innym tronie, żeby nam to nie przeszkadzało, że to ja jestem tym, który wiesza Jezusa na krzyżu. Bo moja pobożność mówi: Panie, bądź królem mojego życia. Chcę, żeby tak było, ale prawda o moim życiu jest taka, że przyjdę do domu, przyjdę do wspólnoty zakonnej, spojrzę na kogoś i to nie będzie spojrzenie miłosierdzia.
To nie będzie spojrzenie takie, jakiego król wymaga ode mnie. I znowu chcę go ukrzyżować. Nie chcę, ale to czynię. I znowu daję mu koronę wyszydzenia, bo tak traktuję drugiego człowieka, a nie koronę, której drugiego człowieka będę traktował jako wyższego ode mnie. A to jest poddanie się Bogu. Pan Jezus w tym momencie wywyższenia, gdy jest pokazany na krzyżu jako król, w koronie, którą mu daliśmy, na tronie, którym go posadziliśmy i w płaszczu, którym mu zabraliśmy na krzyżu, a był to płaszcz królewski, płaszcz wyśmiania, purpurowy. Więc w tym momencie Pan Jezus pokazuje, na czym polega też Jego władza. Władza nad wiecznością człowieka, nad jego nieśmiertelnością. Znamy dobrze to, czego się uczymy. Bóg jest sędzią sprawiedliwym, który za dobro wynagradza, a za zło karze. Znamy te słowa, uczy się ich każde dziecko. A co się dzieje w tej Ewangelii? Oto dobry łotr, bo nie tyle, że dobry, łotr staje się pierwszym w niebie. Człowiek, który popełnił wiele grzechów, do których się przyznaje, wisząc obok Jezusa. I wie, że cierpi za swoje grzechy. I zwraca się do Jezusa, broniąc go publicznie jako jedyny pod krzyżem. Jedyny w tym środowisku. Więc broni Jezusa i oddaje się Jego miłosierdziu. I król. Król to jest ten, który ma władzę. Nie dlatego, że dobrze czyniłeś w życiu. Nie dlatego Bóg jest sędzią, który za dobro wynagradza, a za zło karze, bo za twoje zło powinieneś być w piekle. Ale Jezus na krzyżu pokazuje, ja jestem królem. Ja mam władzę. Żadne przykazanie mnie nie determinuje. Żadne złe zachowanie z naszej strony, złe życie nie determinuje króla. On ma wolność zbawienia do samego końca. Co nie znaczy, że możemy sobie folgować, bo to nie my decydujemy. Czymś innym jest powiedzieć po folgowaniu sobie w życiu przed śmiercią, a teraz, Panie, zbaw mnie, oddaję się w Twoje ręce. A czymś innym jest to, co ten łotr zrobił.
Jezus ma władzę nad naszym życiem, ma władzę nad naszym byciem w niebie, w czyśćcu, w piekle. Czasem sobie może myślimy, czy wszyscy będą zbawieni, czy każdy pójdzie do nieba. Mamy dwóch łotrów. Mamy dwóch łotrów. I król, który jest królem miłosierdzia, który w obliczu wyśmiania i nałożenia mu korony cierniowej zbawia właśnie przez to. Drugiemu nie mówi. Nadzieją w nas jest to, że nic mu nie mówi. Że nie mówi mu, a ty będziesz w piekle. Nie słyszymy tego na szczęście, co pozwala nam mieć jakąś nadzieję, że Bóg chce, bo mówi, aby każdy był zbawiony. Oczywiście mamy wolność, żeby mu to zablokować, że możemy mu powiedzieć, nie będziesz królem mojego serca, nie będziesz królem mojego życia. Ale dobry łotr łamie system. Pokazuje, zbawienie jest w ręku Boga. To On zbawia. Nie nasze życie, nie nasze uczynki, nie nasze myśli. Chrystus zbawia, tylko On. Jego słowo, dziś będziesz ze mną w raju, łamie wszystko, każdą moc złego. Mówimy w wyznaniu wiary, zstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał. Tak jak ten czas po śmierci jest zejściem do piekieł, żeby wydobyć z czeluści każdego człowieka i wziąć go do nieba, a on słyszy, dziś ze mną będziesz w raju. Znowu dobry łotr w obliczu Jezusa łamie system. Łamie system również naszej teologii, naszego myślenia. Dziś będziesz ze mną w raju. Pierwszy kanonizowany, pierwszy wyniesiony na ołtarze to jest dobry łotr. Jako przykład życia, jako przykład miłosierdzia Bożego, jako przykład, że Chrystus jest królem i On zbawia. Jedyne, co możemy zrobić, to powiedzieć: Panie, miej litość nade mną. Jezu, Ty jesteś królem, zbaw mnie. Moje życie jest w Twoim ręku. I ten człowiek to zrobił. Dlatego jest pierwszym w niebie. Co nie znaczy, że Jezus mówi o nim największy. Mówi o Janie Chrzcicielu, największy z ludzi. Ale ten, który słyszy, dziś ze mną będziesz w raju, to jest łotr, o którym mówimy dobry łotr albo święty łotr, aczkolwiek jakkolwiek byśmy to powiedzieli, to i tak brzmi to śmiesznie, bo łotr to łotr. Nie wiemy, czy przeprosił kogokolwiek za zbrodnie i za kradzieże i włamania, które zrobił. Nie wiemy tego. Przeprosił Jezusa. Miał tę łaskę, że ginął razem z Nim na krzyżu.
Kochani, wobec krzyża, wobec tronu Boga różni wyśmiewają tę sytuację. Są faryzeusze, są saduceusze, różni pod krzyżem, pod tronem, który sami stworzyliśmy dla Boga. I to jest moment, kiedy wielokrotnie pod krzyżem to się dzieje. Szydzimy. Człowiek mówi: zejdź z krzyża, udowodnij, że jesteś Bogiem, udowodnij, że jesteś królem. Takiś mądry, uzdrawiałeś, uwalniałeś, zrób to teraz. Kochani, nie wiem, czy macie takie doświadczenie, ale myślę, że tak, że przychodzą takie momenty w życiu, kiedy i tak się zwracamy do króla. Udowodnij mi, że jesteś królem. Pokaż mi to. Zobacz, choruje moja mama. Zobacz, choruje mój syn. Dziecko miało wypadek. Coś się innego stało. Udowodnij mi, że jesteś królem. Czemu mnie to spotyka? Czasem to wypowiadamy, czasem mamy tylko w myślach. Czasem to się pojawia w nas, a potem się z tego wycofujemy. Ale podobnie jak pod krzyżem, jak wobec tronu Boga i dzisiejszego tronu Boga i Jego korony, i my również mówimy, myślimy, pokaż, chcę się przekonać, że jesteś. Nie na tym polega przyjęcie Chrystusa jako Króla, że On nam coś będzie udowadniał. To raczej my Mu mamy udowodnić, że przyjmuje Ciebie jako Króla, a nie On, że jest Królem. Zobaczcie, ta dzisiejsza uroczystość, jak bardzo ona ma przywrócić porządek w naszym życiu. To ja chcę Ci, Panie Jezu, udowodnić, że do Ciebie należę. I przyjmuję Twoją logikę, Twoje również łamanie systemu, że bierzesz łotra i mówisz, dziś będzie ze mną w raju. Chcę przyjąć Twoją logikę miłosierdzia, że temu, który pracował ostatnią godzinę, dajesz tyle samo, co mi, który jest z Tobą cały czas. Chcę to wszystko przyjąć i uznać Ciebie w tym wszystkim na nowo dzisiaj jako mojego Pana i Zbawiciela. Wszystko jest w Twoim ręku. Dzisiaj na głównej mszy świętej siostra Ania mi powiedziała w zakrystii, że to jest główna msza święta i powinno być teraz. Po głównej mszy świętej w każdym kościele jest dzisiaj krótka adoracja, na której odnawia się tą przynależność do Jezusa, oddanie sercu Boga i uznanie Go jako Króla i Pana. I zrobimy to dzisiaj na nowo po tej mszy świętej, żeby przyjąć Boga, uznać Go, powiedzieć Mu: Panie Króluj, Panie Króluj. Ja muszę wam powiedzieć, że taką mam refleksję od wczoraj, jakoś, nie wiem, zrodziła się przez tę uroczystość, że nie wiem jeszcze, jak ją rozumieć, ale jak do matury, do wstąpienia do zakonu, moje pozdrowienie wobec księdza czy wobec siostry zakonnej było zawsze: króluj nam Chryste.
I jako ministrant ja nawet chyba nie wiedziałem, że istnieje Szczęść Boże. Tylko po prostu króluj nam Chryste. I to było moja tożsamość. Później dobrze, różne inne miasta, różne okoliczności, pochwalony Jezus Chrystus, Szczęść Boże. No ale od wczoraj noszę taką prawdę, że do matury to była moja tożsamość przed Bogiem. I ona gdzieś się potem zmieniła na inne pozdrowienia, które przyjmuję albo wypowiadam, ale gdzieś chciałbym może wrócić do tego zawołania ministranckiego, które miałem przez 12 lat. Króluj nam Chryste, zawsze i wszędzie. I niech to dzisiaj w nas wybrzmi, ale to są nie tylko słowa. To jest wrócenie pod krzyż, do korony, którą daje Jezusowi, do tronu, który daje Jezusowi i przyznanie się do Niego jak ten łotr. Panie, w Twoim ręku jestem. Z moimi grzechami, z moimi słabościami. Cały jestem w Tobie i moje zbawienie jest w Twoim ręku, bo Ty jesteś Królem. Amen.
Dzięki za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że z niego skorzystaliście duchowo, że był karmiący. Chcę Was poprosić o to, żebyście zrobili kciuk w górę, napisali komentarz, jak skończy się transmisja. To sprawia, że ten materiał może się rozchodzić do nowych osób. Jest bardziej promowany przez YouTube i wtedy sprawiacie, że nowe osoby też o tym się dowiedzą, mogą w tym uczestniczyć. Jeżeli możecie go wkleić na swoich fanpage'ach, na Facebooku czy gdzie indziej, to zawsze jest też coś dobrego, co dochodzi do nowych osób. Dziękuję Wam też za wszelkie wsparcie, które robicie, za wsparcie finansowe, za to, że możemy się też modlić razem. Finansowo możecie nas wesprzeć poprzez przelew bezpośrednio na konto, albo przez Patronite, albo też przez szybki przelew, tam jest możliwość też płatności kartą. To sprawia, że ten kanał się utrzymuje na takim poziomie, na jakim jest. Mamy sprzęt dzięki Wam, dzięki temu, że nas wspieracie, dzięki Wam są osoby, które pracują i robią to z serca, z miłością. Myślę, że tego doświadczacie, bo my tego doświadczamy, że wkładają w to cały swój zapał. Ale to się dzieje dzięki Waszemu wsparciu. Także za wszystko bardzo dziękuję. I ktokolwiek jeszcze nie subskrybował naszego kanału, to zachęcam. Zróbcie to koniecznie, naciskając również dzwoneczek, który jest obok. Do zobaczenia z Panem Bogiem. Błogosławię Was z całego serca.